Witam Was serdecznie na kanale Akta Zbrodni. Dzisiaj otwieramy nową sprawę. Jedną z tych, które wstrząsnęły całą Polską i zostawiły głęboki ślad w sercach wielu ludzi. Mówimy o tragicznej śmierci jedenastolatki Danusi z Jeleniej Góry. Miasto i mieszkańcy pogrążeni w żałobie. Tak brzmi tytuł jednego z artykułów, który doskonale oddaje atmosferę tamtych dni. W tym odcinku przyjrzymy się bliżej tej niewyobrażalnej tragedii. Faktom, które wyszły na jaw i temu, co wydarzyło się w Jeleniej Górze piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zapraszam do oglądania. Pamiętajcie o szacunku w komentarzach, bo to historia pełna smutku i pytań bez łatwych odpowiedzi. W Jeleniej Górze ten dzień zaczął się dokładnie tak jak setki innych dni wcześniej. Bez żadnego znaku ostrzegawczego, bez napięcia w powietrzu, bez poczucia, że za kilka godzin to miasto będzie mówiło tylko o jednym. Był poniedziałek, środek grudnia. Zwykły dzień szkolny. Dzieci wyszły rano z domów z plecakami, rodzice poszli do pracy. Nikt nie spodziewał się, że okolice jednej z podstawówek staną się miejscem, które na długo zapisze się w pamięci mieszkańców jako punkt, od którego wszystko się zmieniło. Jedenastoletnia dziewczynka, uczennica szkoły podstawowej numer dziesięć w Jeleniej Górze, po zakończeniu lekcji wyszła ze szkoły i znalazła się w swojej dobrze znanej okolicy, w rejonie ulic Wyspiańskiego i Słowackiego, czyli w miejscu, które nie kojarzyło się z żadnym zagrożeniem, tylko z codziennością dzieci wracających do domu, idących na przystanek albo skracających sobie drogę przez teren w pobliżu potoku, między blokami i domami jednorodzinnymi. Około godziny czternastej czterdzieści sześć na numer alarmowy wpłynęło zgłoszenie, które początkowo nie brzmiało jak zapowiedź tragedii, bo mówiono jedynie o bójce dwóch dziewczynek w pobliżu szkoły. O zdarzeniu, które na pierwszy rzut oka mogło wyglądać jak jedna z wielu szkolnych sprzeczek, jakie zdarzają się każdego dnia i zazwyczaj kończą się rozmową wychowawczą albo telefonem do rodziców. Sytuacja zmieniła się diametralnie w momencie, gdy na miejsce przyjechały służby, bo przed godziną piętnastą między ulicami Wyspiańskiego a Słowackiego, nad potokiem w pobliżu domów mieszkalnych i szkoły podstawowej numer dziesięć, znaleziono ciało jedenastoletniej dziewczynki, a ratownicy medyczni nie byli w stanie przywrócić jej funkcji życiowych i na miejscu stwierdzono zgon.
Już w pierwszych oficjalnych komunikatach policja nie pozostawiła wątpliwości co do charakteru zdarzenia, bo podinspektor Edyta Bagrowska, rzeczniczka prasowa policji w Jeleniej Górze, poinformowała, że doszło do zabójstwa dziecka i że w związku ze śmiercią jedenastolatki zatrzymano dwunastoletnią dziewczynkę. Następnego dnia informację tę potwierdziła prokuratura, a Ewa Węglarowicz-Makowska przekazała, że ustalono osobę nieletnią, która najprawdopodobniej ma związek z tym zdarzeniem i że jest to dwunastoletnia uczennica tej samej szkoły, do której uczęszczała zamordowana dziewczynka. Co jeszcze bardziej wstrząsnęło opinią publiczną, bo całkowicie zburzyło wyobrażenie o tym, że sprawca musi być kimś dorosłym albo kimś z zewnątrz. Prokuratura ujawniła również, że na ciele jedenastolatki widoczne były rany spowodowane ostrym narzędziem, a w toku czynności zabezpieczono nóż, którym prawdopodobnie zadano ciosy, określany jako finka, czyli nieskładany nóż przechowywany w pokrowcu. Przy czym śledczy nie ujawniali ani liczby ran, ani dokładnego mechanizmu ich powstania, podkreślając, że są to informacje objęte postępowaniem i dodatkowo chronione ze względu na wiek zarówno ofiary, jak i osoby podejrzewanej. W kolejnych godzinach i dniach po zdarzeniu informacja o zabójstwie jedenastolatki rozeszła się po Jeleniej Górze błyskawicznie. Najpierw w rozmowach między rodzicami, później przez media lokalne i ogólnopolskie, a miasto zaczęło reagować. W sposób pełen emocji, bo w miejscu tragedii pojawiły się znicze, kwiaty i pluszowe zabawki, a w internecie zaczęły krążyć spekulacje i plotki, które policja i przedstawiciele instytucji państwowych musieli prostować, podkreślając, że rozpowszechniane informacje często nie mają potwierdzenia w faktach i jedynie eskalują strach oraz agresję. W środę, siedemnastego grudnia, sędzia Agnieszka Makowska, wiceprezes Sądu Rejonowego w Jeleniej Górze, poinformowała, że odbyło się posiedzenie sądu z udziałem dwunastoletniej nieletniej, która wcześniej została zatrzymana w związku z tą sprawą i że sąd zastosował wobec niej środek tymczasowy, nie precyzując jednak, o jaki dokładnie środek chodzi, co wynika z przepisów regulujących postępowanie wobec nieletnich i konieczności ochrony ich danych oraz dobra postępowania. Sprawa nie trafiła do zwykłego sądu karnego, lecz do sądu rodzinnego, który nie orzeka kar w rozumieniu kodeksu karnego, tylko stosuje środki wychowawcze lub poprawcze, a całe postępowanie toczy się za zamkniętymi drzwiami, bez jawnych akt i publicznych rozpraw.
Kilka dni po zabójstwie w Jeleniej Górze ogłoszono żałobę, a pogrzeb zamordowanej dziewczynki zgromadził tłumy mieszkańców, uczniów, nauczycieli, harcerzy i ludzi, którzy jej osobiście nie znali, ale czuli, że to wydarzenie dotknęło całej społeczności, bo była to śmierć dziecka w miejscu, które miało być bezpieczne, w środku dnia, w zwykłej dzielnicy miasta. Na dziś, mimo ogromnego zainteresowania opinii publicznej, wiele kluczowych pytań pozostaje bez odpowiedzi. I możliwe, że nigdy nie zostaną one w pełni ujawnione, bo prawo chroni nieletnich nawet wtedy, gdy popełniają najcięższe czyny, a jedynym pewnym faktem pozostaje to, że doszło do zabójstwa jedenastoletniej dziewczynki, a sprawczynią była jej dwunastoletnia rówieśniczka z tej samej szkoły, co sprawiło, że całe miasto straciło poczucie bezpieczeństwa i zaczęło zadawać sobie pytania, na które nie ma prostych odpowiedzi. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam, że byliście ze mną do końca. Wiem, że to nie było łatwe. Ta historia zostawia w sercu ciężar, który trudno unieść, ale ważne jest, żeby o Danusi pamiętać, żeby jej imię nie zaginęło w natłoku innych wiadomości. Dziękuję za każdy like, za każdy komentarz pełen współczucia, za ciszę, którą razem zachowaliśmy w tym materiale. To wy, widzowie, nadajecie sens temu, co robię na tym kanale. Jeśli odcinek was poruszył, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i włączcie dzwoneczek, żebym mógł was powiadamiać o kolejnych materiałach. Trzymajcie się mocno. Dbajcie o siebie i o swoich bliskich. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Niech Danusia spoczywa w pokoju.